Cena kruszcu w tym tygodniu trochę zaskoczyła, a może nie zaskoczyła. Fed mówi, że no to zobaczymy, zobaczymy, ale będzie ciężko, będzie ciężko akurat w grudniu. Dane, nie wiadomo, czy będą bieżące dane, bo nie wiadomo, czy te wszystkie urzędy się wyrobią. Fotowoltaika, samochody elektryczne, wszystko to, co w ostatnich latach udało się w ramach tej wielkiej rewolucji energetycznej przeprowadzić. Wszystko to potrzebuje przecież srebra. Kolejny piątek, kolejny GoldWeek. Zapraszam na szczegóły, co się wydarzyło w tym tygodniu na rynku złota, bo wydarzyło się, jak zawsze zresztą, sporo. Zaczynamy, jak to zwykle w Goldweeku, od ceny kruszcu. Cena kruszcu w tym tygodniu trochę zaskoczyła, a może nie zaskoczyła, bo już mówiliśmy o tym, że wiele różnych rzeczy na świecie się dzieje i złoto reaguje bardzo nerwowo w ostatnim czasie. Może nie samo złoto, a inwestorzy reagują nerwowo. W związku z tym, jak ostatnio w zeszłym tygodniu mówiłem o tym, że złoto utrzymuje się mniej więcej w takim przedziale między 3900 dolarów amerykańskich a 4100, no to w tym tygodniu wybiło. Wybiło, dlaczego o tym za chwilę, natomiast wybiło, przybiło nawet 4200 i może nawet tutaj tą maszynę już można było powoli rozgrzewać, czy przypadkiem nie będziemy za chwilę chcieli uruchomić jej po raz kolejny, czy 51 rekord w tym roku nam się tutaj przed nami nie szykuje, ale jednak nie, jednak nie. Mamy chyba za sobą z punktu widzenia analizy technicznej ten moment podwójnego szczytu, więc zaraz złoto w ostatnich godzinach delikatnie spadło, ale cena złota spadła oczywiście, natomiast dalej utrzymuje się bardzo wysoko, dużo wyżej niż te poziomy, o których mówiłem w zeszłym tygodniu, bo na ten moment oscyluje w okolicach 4150, a była już ponad 4220 dolarów wczoraj bodajże. W złotówkach mamy dzisiaj za 1 gram 529 zł i 75 groszy w Goldsaverze, jakby ktoś chciał kupić sobie właśnie 1 gram, to w takiej cenie dzisiaj będzie kupował. Natomiast jeśli chodzi o jedną uncję, gotowy produkt, który w Goldsaverze, gdyby ktoś chciał dzisiaj zamówić, to zapłaci za jedną uncję dziś 16 475 zł i małą końcówkę groszową, która w tym wypadku wynosi 34 grosze. A teraz zapraszam na szczegóły, co się tak naprawdę w tym tygodniu wydarzyło. Punkt numer 1 to oczywiście Stany Zjednoczone, zawsze to Stany Zjednoczone są na punkcie pierwszym, jako największa gospodarka świata, która w dużej mierze odpowiada za to, co się dzieje w ogóle w światowych finansach i również co się dzieje ze złotem. Po pierwsze, mamy w tym tygodniu przełamany impas, czyli otwarcie wreszcie rządu. Po 43 dniach, 43, czyli najdłuższym shutdownie w historii, wreszcie doszło do porozumienia pomiędzy demokratami, częścią demokratów, a republikanami i ostatecznie Donald Trump podpisał dokumenty, które otwierają rząd, bo podpierają, dają finansowanie federalnym instytucjom do 30 stycznia przyszłego roku oczywiście, więc to jest tylko takie, powiedziałbym, krótkoterminowe porozumienie i przynajmniej tak dokumenty zostały podpisane. W związku z tym zobaczymy, co będzie pod koniec stycznia. Natomiast na razie generalnie wszystkie federalne instytucje mogą się otworzyć, wszyscy dostaną pieniądze. Czy dostaną wszyscy zaległe pieniądze, to już jest inna kwestia, bo Donald Trump mówił o tym, czy jego administracja mówiła o tym, że to zobaczymy, bo te niektóre instytucje były takie właściwie przez demokratów stworzone i to czy oni dostaną pieniądze zaległe, czy nie, to zobaczymy. No ale to już są zupełnie inne historie. Zobaczymy. W każdym razie, jeśli coś się tutaj ciekawego jako ciekawostka właśnie okaże, no to z pewnością o tym powiemy w następnym, czy w którymś z następnych Gold Weeków jako rzeczywiście ciekawostkę. No ale shutdown się skończy, w związku z tym wzrosły od razu oczekiwania, że no w takim układzie, skoro będą dane świeże, finansowe dotyczące stanu gospodarki amerykańskiej, no to szansa na to, że cięcia stóp procentowych, które ostatnio schłodził trochę Jerome Powell po ostatnich cięciach, mogą wrócić i w związku z tym przyjdą cięcia. Na tej fali rzeczywiście zarówno giełda amerykańska, jak i złoto zaczęły zyskiwać na wartości. Potem jednak przyszedł po raz kolejny komunikat, trochę wsparty jakimiś napływającymi danymi, jeśli chodzi o stan gospodarki amerykańskiej, który mówi o tym, że z tymi cięciami to Fed mówi, że no to zobaczymy, zobaczymy, ale będzie ciężko, będzie ciężko akurat w grudniu. Dane, nie wiadomo, czy będą bieżące dane, bo nie wiadomo, czy te wszystkie urzędy się wyrobią tak, żeby dane za listopad na bieżąco przygotować, no bo dopiero co wracają do pracy, czy to będzie, czy nie będzie, pewnie nie będzie, w związku z tym no raczej ciężko, raczej ciężko. 10 grudnia to jest ta data, no to czyli za jakieś 3 tygodnie, czy będą cięcia, czy nie, no rynek wycenia, że prawdopodobieństwo tych cięć to jest jakieś 51% na dzisiaj, więc stosunkowo niewiele. Jeszcze tydzień temu to było ponad 70%, w związku z tym rzeczywiście te nadzieje na cięcia spadają. No i złoto rzeczywiście po tym, na tym pierwszej fali entuzjazmu po porozumieniu i po zniesieniu shutdownu zyskało na wartości, teraz trochę spadło i w tej chwili mamy ten poziom 4150 dolarów, co i tak jest bardzo wysokim poziomem, bo przecież złoto przekroczyło, raz jeszcze przypomnę, dokładnie 8 października, czyli trochę ponad miesiąc temu, a dokładnie 5 tygodni temu przekroczyło po raz pierwszy w historii barierę 4000 dolarów, a właściwie tak dużo o tym mówimy, jakby to 4000 dolarów to już było dawno, dawno pokonane i w sumie teraz się ekscytujemy jakimiś tam mniejszymi wzrostami. Ale generalnie tak jest, złoto jest w tej chwili znowu na wysokim poziomie i chyba można powiedzieć, że ta korekta, która nastąpiła po osiągnięciu tego najwyższej ceny w historii 50. rekordu w tym roku, czyli 4381 dolarów. Potem nastąpiła ta korekta, o czym pamiętamy w trzecim tygodniu października. Chyba ją mamy za sobą. W tej chwili jesteśmy cały czas w tej fazie konsolidacji i przygotowywania się do tego, co może nastąpić w kolejnych dniach. Citi na przykład, Citi, czyli Citibank, dokładnie rzecz biorąc, w swojej analizie ostatnio pokazuje, czy mówi o tym, że w 2027 złoto może sięgnąć nawet 6000 dolarów amerykańskich za uncję, jeśli sytuacja dalej będzie niezmienna. Co prawda podaje również drugi scenariusz, który zakłada pewną korektę cen złota przy warunku, ale warunkiem tego jest to, że sytuacja gospodarcza Stanów Zjednoczonych miałaby się poprawić dosyć mocno, to znaczy te wszystkie programy, które Donald Trump próbuje przeprowadzić, te wszystkie kwestie związane z taryfami powinny, jak się już uspokoją, czy one będą, czy nie będą, bo to przecież w zeszłym tygodniu, pamiętacie, jak mówiłem o tym, że kwestia wyroku Sądu Najwyższego, jeśli chodzi o legalność taryf, cały czas przed nami. W każdym razie Citi mówi, że jeśli rzeczywiście sytuacja w Stanach Zjednoczonych się poprawi, wtedy wzrośnie ryzyko, wzrośnie apetyt na bardziej ryzykowne inwestycje i wtedy rzeczywiście złoto może zaliczyć korektę i wtedy jeszcze trochę spadnie, trochę poniżej 4000 według nich. Natomiast jeśli nie, no to cena może sięgnąć nawet 6000 dolarów amerykańskich za uncję w 2027 roku, a w przyszłym powinna przebić 5000 dolarów amerykańskich. Oczywiście jak będzie, zobaczymy, natomiast to jest kolejna bardzo bycza prognoza, oczywiście zniuansowana, bo mówię o tym, że są też inne scenariusze opisywane przez Citi, ale jednak, która pokazuje, że ten wzrost w ciągu najbliższych, no w sumie 2 lat może być bardzo, ale to bardzo znaczący. Przechodzimy do punktu drugiego, a punkt drugi to będzie w tym wypadku srebro. Srebro, które również zaczęło szybko rosnąć w tym tygodniu. W tym tygodniu również ze złotem zaczęło rosnąć, a to między innymi również dlatego, że raz, że shutdown, to oczywiście zawsze złoto ciągnie za sobą kolejne metale, natomiast srebro jeszcze, warto o tym powiedzieć, zostało dodane do listy metali uznawanych za krytyczne dla Stanów Zjednoczonych. Co to może oznaczać? No to może oznaczać, że Stany Zjednoczone nie będą chciały wcale pozbywać się metalu ze swojego terytorium, w związku z tym nie będą skore do tego, żeby go eksportować. I tak importują więcej, no ale ogólnie rzecz biorąc nie będą chcieli tego, co już u nich jest, jakoś specjalnie wydawać i będą mieli na srebro specjalne baczenie. A to od razu oznacza, że dostęp do srebra na całym świecie może być w jakimś sensie ograniczony, ponieważ największe gospodarki nie będą chciały się tym srebrem dzielić, a srebro jest przede wszystkim, jak już mówiliśmy o tym wielokrotnie, metalem, który jest używany bardzo mocno w przemyśle. Przecież 50 czy nawet ponad 50% zużycia srebra to jest przede wszystkim przemysł. Kwestie inwestycyjne są tutaj dużo, dużo mniejsze. W związku z tym, jeśli przemysł nie będzie miał srebra, szczególnie ten najnowszy przemysł, czyli fotowoltaika, samochody elektryczne, wszystko to, co w ostatnich latach udało się w ramach tej wielkiej rewolucji energetycznej przeprowadzić, wszystko to potrzebuje przecież srebra, w związku z tym, jeśli dostęp do niego będzie ograniczony, no to złoto, no, przepraszam, srebro może zyskiwać rzeczywiście na wartości, bo przypomnę jeszcze raz, w ciągu ostatnich 5 lat przecież srebra nie wydobywaliśmy tyle, ile srebra rynek potrzebował. Trzeba było stare skarbce otwierać i to srebro dostarczać z innych miejsc, już takie, które było wcześniej składowane, bo podaż była zdecydowanie niższa aniżeli popyt. W związku z tym, ponieważ wiemy o tym, że sytuacja, jeśli chodzi o wydobycie srebra, jest również, ma pewne ograniczenia, to znaczy nie da się nagle szybko zwiększyć wydobycia, to wydobycie nie będzie wzrastało super szybko. W związku z tym sytuacja, możemy mieć do czynienia po raz kolejny w którymś momencie z sytuacją, gdy doświadczymy tak zwanego silver squeeze'u, czyli szybkiego wzrostu ceny kruszcu w związku z tym, że tego srebra nie będzie dostępnego na szybko i na już. Trzeba będzie je po prostu skądś pozyskać, przetopić, przetworzyć i tak dalej, i tak dalej. A to oczywiście będzie wytwarzało, znaczy będzie stwarzało pewne problemy i presję na wzrost cen. Tak może się oczywiście zdarzyć. Przed nami jeszcze w najbliższych miesiącach, bo cały czas jeszcze nie ma tutaj jasnej wykładnia tak zwanych przepisów, a dokładnie artykułu 232, który mówi o tym, czy srebro na przykład może być zaliczone do takiego metalu, który będzie podlegał taryfom w Stanach Zjednoczonych. Cały czas tej wykładni nie ma. Rynek srebra tak naprawdę czeka na tą wykładnię, bo ona również może bardzo wiele namieszać, jeśli chodzi o ceny srebra, bo jeśli się okaże, że srebro podlega taryfom i trzeba będzie za nie dodatkowo płacić, no to to oczywiście też spowoduje duże zmiany na rynku srebra. Czekamy na tą wykładnię, jeszcze jej nie ma. Punkt trzeci to już bardziej ciekawostka, ciekawostka azjatycka tym bardziej. Zobaczymy, bo teraz tym bardziej, że nie będę mówił o Chinach, bo najczęściej jeśli mówimy o Azji, mówimy o Chinach, a tymczasem powiemy o innym kraju, dużo mniejszym, dużo mniej znanym, ale takim, który złota ma sporo i oprócz tego ma dużo różnych pomysłów na jakieś takie wprowadzenie różnych nowinek technologicznych do świata finansów właśnie. Bo właśnie Kirgistan, bo o nim będę mówił, Kirgistan no właśnie wypuścił pierwszego stablecoina, tylko że nie opartego o swoją walutę, tylko stablecoina opartego o amerykańskiego dolara, ale zabezpieczonego złotem. Kirgistan dużo złota ma, dużo złota wydobywa, ma jeszcze Do tego całkiem spore zasoby naturalne jeszcze niewykopane, rezerwy, bo to jest ponad 1000 ton kruszcu, które Kirgistan według badań posiada, jeszcze może ich wydobyć. Natomiast sam w sobie bank centralny samego Kirgistanu posiada ponad 340 ton kruszcu. I właśnie w oparciu o ten kruszec wypuścił tego stablecoina. Stablecoina opartego na dolarze właśnie, ale zabezpieczonego w pełni kruszcem. A po co? Po co to robił? Po co robić? Po co wypuszczać stablecoina opartego nie na swojej walucie? No właśnie. I to jest największa zagadka tej całej sprawy, bo Stany Zjednoczone patrzą na to bardzo, bardzo podejrzliwie, no bo to wydaje się, że jest to pewien wytrych. Pewien wytrych do tego, żeby tak naprawdę używać dolara, ale poza kontrolą Stanów Zjednoczonych. To znaczy, żeby ten dolar amerykański krążył niejako w drugim obiegu, to znaczy w obiegu, który będzie dużo trudniej śledzić i patrzeć, gdzie i jak ten dolar krąży. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie się rozwijać, tym bardziej, że Kirgistan to jest państwo, które ma bardzo duże, bardzo duże związki z Rosją, to znaczy to jest była Republika Radziecka przecież, a również bardzo wiele łączy ją, jeśli chodzi o umowy handlowe. Co prawda w kontekście Ukrainy i napięć starają się zachować dosyć neutralne stanowisko. Tutaj ani nie pomagają, ani nie chwalą, ani nie mówią, że rozumieją, ani nic takiego. Raczej starają się stać z boku, nie angażują się w tą sprawę w żaden sposób, ani nie pomagają Ukrainie, ani również w sposób jawny przynajmniej w żaden sposób nie wspierają Rosji, jeśli o to chodzi. No ale generalnie jest to państwo zaliczane do strefy wpływów rosyjskich. W związku z tym tutaj podejrzliwość Stanów Zjednoczonych i Waszyngtonu w szczególności jest bardzo daleko posunięta. Warto, jak już o stablecoinach mówimy, warto również wspomnieć o amerykańskiej firmie, największej firmie, która wypuściła stablecoina opartego na dolarze, czyli Tether. Tether, który od dłuższego czasu kupuje złoto. Kupuje złoto jako dywersyfikację swojego portfela, bo kiedyś opierał przede wszystkim swoje rezerwy na obligacjach amerykańskich, a w tej chwili jest jednym z największych posiadaczy, prywatnych posiadaczy złota na świecie. Jego zasoby kruszcowe przekroczyły wartość już w tej chwili 12 miliardów dolarów. Kupują właściwie przez ostatnie tygodnie praktycznie według danych, które Tether sam publikuje, kupowali tonę albo i więcej średnio tygodniowo. W związku z tym tego kruszcu mają już naprawdę, naprawdę sporo. Zresztą nawet właściciel i szef Tethera mówi o tym bardzo często w różnego rodzaju wywiadach, gdy ktoś go pyta o złoto i czy to nie jest dziwne, że taka nowoczesna w gruncie rzeczy firma, która w dużej mierze przede wszystkim rozwija się i polega na emisji przede wszystkim kryptowalut, które są uznawane właśnie za taki nowoczesny przejaw taką nowoczesną formę finansowania, nowoczesny instrument, a złoto raczej jest konserwatywne. Złoto jest raczej tym, co często mówi się o tym, że kryptowaluty mają zastąpić złoto właśnie jako rezerwuar wartości. Natomiast szef Tether mówi o tym, że złoto dla niego, złoto, naturalne złoto jest naturalnym bogactwem i kryptowaluty nigdy go nie zastąpią, dlatego warto w portfel swój i Tether dlatego tak też robi, dywersyfikować w oparciu o różnego rodzaju aktywa, również te fizyczne, bo oni kupują złoto w formie fizycznej, w skarbcu, w Szwajcarii przechowują to złoto zresztą.
Chcesz zacząć inwestować w złoto łatwo i elastycznie?
Zacznij kupować złoto w Goldsaverze.
Zarejestruj się z tym kodem, aby otrzymać 100 zł do pierwszej sztabki.
To by było na tyle. Teraz jeszcze zaproszę na bloga na sam koniec. Na sam koniec dla wszystkich tych, którzy zastanawiają się, co tu zrobić i jaką strategię przyjąć, żeby móc zacząć oszczędzać, budować własne oszczędności. Jest taka metoda propagowana kiedyś przez, czy stworzona właściwie, propagowana przez panią Elizabeth Warren, czyli amerykańską kongresmenkę, też również panią, która chciała być kandydatką na prezydenta Stanów Zjednoczonych z ramienia demokratów. Ona zaproponowała swego czasu w takiej książce, którą napisała właśnie o budżetowaniu, taką strategię budowania, budżetowania własnego portfela 50 na 30 na 20. I właśnie o tym jest ten tekst. Tak naprawdę o czym, na czym to polega. Bardzo serdecznie zapraszam do tego, żeby z tym tekstem się zapoznać. Krótko, przejrzyście i na temat, można powiedzieć, dla wszystkich tych, którzy zastanawiają się, jak móc bardziej kontrolować swoje wydatki, jak lepiej dbać o własny budżet. I na koniec oczywiście zachęcę do tego, żeby udzielać się w komentarzach. Bardzo dziękuję za to, że wchodzicie z nami w interakcję, rozmawiacie, przesyłacie lajki i różnego rodzaju komentarze dotyczące bieżących wydarzeń. Co sądzicie o tym, o czym dzisiaj było przede wszystkim? Srebro jako materiał krytyczny. Uwaga, tylko w Stanach Zjednoczonych. Unia Europejska do listy materiałów krytycznych srebra póki co jeszcze nie zalicza. I co z tym shutdownem? Czy uważacie, że shutdown może powrócić za niecałe 3 tygodnie, przepraszam, 3 miesiące? Teraz trwał 43 dni i był najdłuższy w historii. Pytanie, czy Donald Trump może iść tutaj na kolejny rekord. No i oczywiście cięcia stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Co o tym sądzicie? Czy będą, czy jednak Fed się teraz wstrzyma i do cięć stóp procentowych wrócimy w przyszłym roku. Jak widać, ceny kruszcu i sytuacja pod koniec roku będzie znowu skupiona wokół tego, co zrobi Fed na początku grudnia, czyli za niecałe 3 tygodnie. Może w przyszłym tygodniu będziemy wiedzieć więcej. Zapraszam bardzo serdecznie. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.